Siema! Na moich streamach było bardzo dużo pytań o build postaci, na której bardzo szybko się poruszam, dlatego dzisiaj pokażę wam solo speed build dla mojego Stamblada'a. Teoretycznie jest to build dla Nightblade'a, ale właściwie to sprawdzi się na każdej innej klasie staminowej, więc polecam spróbować. Przypomnę tylko, że jest to solo build, a to znaczy, że będzie się dobrze sprawdzać do gry w pojedynkę i idealnie nadaje się do szybkiego wykonywania questów albo eksploracji map i solo dungeonów. Z takim buildem większość przeciwników można łatwo ominąć albo po prostu nie będą zwracać na was uwagi. A jeśli już zagrujecie jakieś moby, to bardzo szybko możemy im uciec, nie tracąc czasu na walkę. Bywa tak, że kiedy wejdziecie do jakiegoś delwa, to większość mobków można olać i spokojnie wyjść drzwiami, zanim was dopadną. To duża oszczędność czasu, również sama walka przebiega bardzo szybko. Pamiętajcie tylko, że rezygnując z walki, rezygnujecie również z expa za potwory i mobki, no ale coś za coś. Generalnie speed naszej postaci wynosi sto procent. Za sprawą tego buildu możemy osiągnąć dwieście procent, które jest maksymalną wartością. No to zobaczmy, co jest potrzebne, aby to osiągnąć. Rasa zdecydowanie ork, a to ze względu na rasową pasywkę Swift Warrior, która redukuje koszt sprintu oraz dodaje dziesięć procent speeda do sprintu. Punkty atrybutów rozdałem dwadzieścia w health i czterdzieści cztery w staminę, a to dlatego, że używam jedzenia Lava Food Soap, która dodaje sporo staminy i przede wszystkim zwiększa jej regenerację. Dzięki temu mam piętnaście tysięcy życia, co mi wystarcza w zupełności. Mundus oczywiście The Steed, który zwiększa prędkość postaci o maksymalnie piętnaście procent, jeśli cały gear macie w Divines. Wampir też będzie potrzebny do unikania walki i szybkiego poruszania się podczas skradania. Ważne, aby był na pierwszym poziomie, żeby nie palił za dużo staminy na zwykłych umiejętnościach. Z jego pasywek będziemy potrzebować Dark Stalker, który właśnie pozwala na zachowanie naszej prędkości podczas skradania się, i Unnatural Movement, który redukuje koszt sprintu o pięćdziesiąt procent. I pasywka z Medium Armor Athletics, która dodaje trzy procent do speeda za każdą noszoną część Medium Armor, co daje łącznie nam dwadzieścia jeden procent. Zerknijmy teraz na gear. Monster Set, tylko głowa Kraga dla zwiększenia fizycznej penetracji, która jest dość istotna grając solo. Leci z Danga Fungal Grotto jeden z ostatniego bossa na wecie. Dalej secik Fjorda, który daje unikatowy bonus do sprintu w postaci piętnastu procent i redukuje jego koszty. Dropi z world bossów i skrzynek na Eastmarch. Mityczny pierścień Wild Hunt, ten bajer daje piętnaście procent speeda podczas walki i zwiększa prędkość poruszania się aż o czterdzieści pięć procent. Oczywiście zdobędziecie go z nowego systemu antyków. Zwróćcie uwagę, że w biżuterii mam traity Swift, które zwiększają speed postaci łącznie o osiemnaście procent, jeśli zsumujemy całą biżuterię. I komplet setu Vicious Ophidian, który redukuje koszty staminy i zwiększa prędkość postaci o trzydzieści procent po zabiciu wroga. Zdobędziecie go z Craglornowych triali, nawet na normalu. Można go też zastąpić jakimś innym setem, ale myślę, że warto się nim zainteresować ze względu na zmniejszony koszt spalania staminy.
Traity w broniach mam Nirn i Infused, ale spokojnie można zastosować na przykład Sharpened dla zwiększenia penetracji. No i łuk Maelstormowy z Maelstrom Areny. Można go zdobyć nawet z normala, ale na wecie dostaniecie jego perfekcyjną wersję z dodatkowym statem do crita. Jeśli chodzi o skille, to macie tu pełną dowolność, w zależności jaką klasą gracie. Ważne, aby mieć jakieś skille A O E, takie jak Whirling Blades czy Endless Hail do szybkiego radzenia sobie z dużymi grupami mobków. Warto też założyć sobie Vigor dla samoleczenia, a w przypadku Nightblade używam Shadowy Disguise, jeśli chcę przemknąć między dużymi grupami mobów albo uciec im na jakąś chwilę. Warto też założyć Rapid Maneuver do używania na wierzchowcu oraz jeśli znów jesteście Nightblade'em, to polecam używanie Ambush do szybkiego przemieszczania się między grupami mobów. Pasywkami zajmiemy się na koniec filmu. Po prostu pokażę wam, jak je rozdałem, bez omawiania, żeby zaoszczędzić wasz czas. Jeszcze tylko szybko zerknijmy na Champion Pointy, skupimy się na tym, co najważniejsze, a resztę możecie po prostu skopiować. Drzewko Tower wpakowałem siedemdziesiąt jeden punktów do Sprintera dla redukcji kosztów sprintu. Drzewko Lover wpakowałem sto do Mooncalf dla regeneracji staminy. Drzewko Ritual Piercing dałem aż osiemdziesiąt punktów dla zwiększenia penetracji. Tym sposobem można spokojnie osiągnąć dwieście procent speeda, jeśli podbijemy większość gearu do złotej jakości i użyjemy traitów Divines w armorach. Z takim buildem można osiągnąć naprawdę ciekawe efekty. Zwróćcie uwagę, że między biegiem bez sprintu i ze sprintem występuje niewielka piętnastoprocentowa różnica za sprawą setu Fjorda. Tak poruszam się bez sprintu, a tak ze sprintem. Różnica jest naprawdę niewielka, a do tego w ogóle nie musicie używać Rapid Manewera, bo nie odczujecie różnicy. Oczywiście na w pełni wyekspionym wierzchowcu ze sprintem i Rapid Manewrem będziecie się poruszać szybciej, ale w pomieszczeniach, norach i dungeonach nie pojedziecie wierzchem. Zerknijcie jeszcze na to. Bycie wampirem pozwala poruszać się z pełną prędkością podczas skradania się, co oznacza, że będziecie mogli omijać przeciwników z zachowaniem pełnej prędkości postaci. Ten bajer w połączeniu ze skillem Shadowy Disguise pozwala naprawdę omijać praktycznie wszystko. Zabawa tym buildem w połączeniu ze skillem Ambush również daje ciekawe efekty. Można celować w zwykłe zwierzęta, które padają na hita, aby jeszcze szybciej się poruszać przy użyciu teleportacji. Całkiem fajna zabawa. I tak jak obiecałem, na koniec pokażę wam, jak rozdałem pasywki we wszystkich drzewkach, gdybyście mieli problemy z rozdaniem punktów. Na dziś to tyle. Dzięki wszystkim za lajki i komentarze. Zachęcam gorąco do subskrypcji kanału i odwiedzenia mojego Facebooka. Znajdziecie tam na przykład sporo zapisów ze streamów. Pozdrawiam, cześć!